Zwycięzca dzisiejszego odcinka zdobędzie 1000 polskich dolarów, czyli 1000 złotych. A odcinek będzie polegał na tym, że będziemy walczyć na dzisiejszym turnieju solo, i osoba, która wygra, to po prostu zgarnia tysiaka dla siebie. Czyli ta osoba, która zrobi więcej punktów, Sugar, bo ty nie ogarniasz. No, czaje, czaje, ale czyli ja, tak? Nie ty, bo zawsze ja cię kieruję i zawsze tylko dobijasz, i dzisiaj ci pokażę, że bez mnie to gówno umiesz zrobić. O ty, bo ci jeszcze zobaczymy. Aha, i tak. Tak, przegrasz, przegrasz, Dobra. Przegrasz, ja przegrasz, nie będę przegrasz, tego przegrasz. słuchał, nie będę tego słuchał Ja wychodzę z tego Discorda, bo ten gościu mi cały czas nad duchem będzie pierdzielił głupoty Trzeba się wyciszyć i skupić na gierce Let's go Superstar, what the...

don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then I just been living online My city don't show me no love and that's fine Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rabbits combined I'm going, I'm going again, I've been going in I'm fed up with so many nice. things I gotta just let it all out I'm talking about the shit they've been talking about Telling me I should do this, telling me I should do that Telling me, telling me things about rap Talking the truth and then stab in my back, it will knock me off track No, oh, no Too many things have been building, been hard to deal with I just been drinking Remember my moves in the past, I'm wondering what was up thinking Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near All of this shit going on, the shootings are strong One shot to the head and I'm gone I'm nice. losing control but I can't let it go Cause I'm trying to get more and I've been in the moment I've been in the zone and I'm moving alone I don't pick up the phone when my family call I've been doing it wrong and I don't know what's happening Trying to get what I've just been imagining Getting close and i just been examining All of the fiction the game has been packaging I've been keeping real, i been doing what I feel I've here GG top 7, no niestety Uf, Ale się spociłem, widzowie Come on my nigga we my Haha, ale mi wskoczył do boksa frajerze że w końcu coś zrobiłem no starcie <fu à cheap> Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hangin'. I guess it was a man. The picture I paint is never gonna change. RPG we gonna win. Spending this cash, Around to the back, we can do the shit all again. They all in the front, they show me love. The bitch they bought, they friends. Got rocks in my pants and ten in my hands, like how long way for this. I'm Mary Jean's with Don't a

No ja nie wiem co ja mam w tego typu momentach wam powiedzieć, no zabił mnie, po prostu mnie zabił Leży, nice I mam bandażownicę Shawty, she want me, I don't wanna meet her. I get it back and I'm doing the most. I make making hits and I feel like the goat. Now I got money, I'm making it toast. Deep shoots on me, they doing the most. I get it back and I'll do it again. Shawty, she on me, she tellin' the friends. If you wanna feature, then give me a band. I'm making money, I don't make a man. They keep on telling me I ain't gon' make it in music, but I'm gonna be who I am. I'm finna put on my team and I mention they live with a me cause I'm a the man. demand. <laughs> yeah, yeah da, da, da. Until this shit drop <laughs> All of my diamonds to hit, I believe it If you got money, then give me a feature Stress on my body, I feel like a cheater Shawty, she want me, I don't wanna meet her I get it back and I'm doing the most I make making hits, and I feel like Let's go! Mamy to. Ubrałem koszuleczkę Polski, bo dzisiaj Polska rozwali Hiszpanię. A miejmy nadzieję, że mi też ta koszuleczka doda mocy. Jak ona nie doda mocy, to już jestem zniszczony, skreślony i już przewaliłem Tysiaka. Nawet go nie widzę. Koszuleczka nie pomogła. Kurde, koszuleczka nie pomogła. To trzeba spróbować bez. Kup się, sugar, skup się. Dobra giera i mamy to. Robimy Rafael Luxaleszcza. Telling these lie lies, you niggas know, are like chicken. If you run up, you get fried, fried. Feeling like on my toes and hit a left and hit it right, right. Ho, ho, baby, you're moving so slow, slow. Hey, Chris and Dio in the flow, flow. I went on a date with your ho, ho, hey, ho, ho. I've been in the crib, fucking. For this dog, I don't know why I feel so alone. I don't know why you don't call my phone. Baby, please let me. My thought that you were my home. I do not know where to go. Nie! Rafael Lux będzie porobiony. Oj, psycha już siadła widzowie i teraz się zastanawiam, czy chcę umrzeć tylko w gierce, czy też w prawdziwym życiu. Chyba w prawdziwym też. Całą noc tańczy ze mną cały skład. A, to nasz lot, tak to robi ekipa, ekipa. D. I nawet mamy dużo matsów, mamy papryczkę i mamy kurde wszystko. Ej, hey Ross, sauce it up! Ja jestem botem, no 84, no to to jest końcowy wynik, zobaczymy ile zrobił Rafael Dox Zabity, traje że leżysz Gościu nie masz żal ze mną chłopie Jesteś niki O ty kamperze gnoju najgorszy. Co ty sobie myślisz? Co? Dobra szugar, trzymaj tego tysiaka w dupie to mam Wiem, że przegrałem Nawet nie muszę się ciebie pytać, przelewam ci hajsik Dobra Odrobię sobie te pieniądze na kamerkach internetowych jak nac -u. Nie chcę gówno, nie gram, nie, nie gram Odbierz je. Halo Halo, skończyłeś? No I Ile miałeś punktów? Ale po co ty się głupio pytasz, w sensie nie widziałeś, że przelew doszedł czy co? Ej faktycznie coś mi dzwoniło To no dobra, easy money widzowie A wy zostawcie suba, trzymajcie się i do następnego odcinka